Dzień dobry, pani dyrektor.
Witam, witam Państwa, witam pana redaktora.
Wczoraj komisarz wyborczy zdecydował, że nie będzie referendum w sprawie odwołania burmistrza Niemodlina. Co zdecydowało, że wniosek inicjatorów został odrzucony?
Rzeczywiście wczoraj komisarz wyborczy podjął postanowienie w sprawie odrzucenia wniosku, tak naprawdę z powodu dwóch przyczyn, dwóch naruszeń ustawy referendalnej. Po pierwsze, niewywiązania się z artykułu trzynastego, który mówi o tym, iż inicjator referendum na swój koszt ma obowiązek powiadomić mieszkańców gminy w sposób zwyczajowo przyjęty o referendum.
Czyli?
Tak naprawdę ustawa sama w sobie nie precyzuje, co należy rozumieć przez sposób zwyczajowo przyjęty. Należało, musieliśmy sięgnąć i do komentarza, i do samej ustawy. Jak również należy tutaj wspomnieć, że wojewódzkie sądy administracyjne w kraju wypowiedziały się już co do tej kwestii i jednoznacznie stanęły na stanowisku, iż ten sposób zwyczajowo przyjęty należy rozumieć przede wszystkim jako różnego rodzaju ogłoszenia czy plakaty wywieszane na tablicach w, w urzędach miast i gmin, na tablicach sołeckich. Komisarz wyborczy uznał, iż sposób podania do publicznej wiadomości, który zastosował inicjator referendum w Niemodlinie, czyli tak naprawdę kilka notek prasowych autorstwa redaktorów tychże mediów, które pojawiły się w wydaniach papierowych czy też na stronach internetowych, no nie spełniły tego wymogu artykułu trzynastego. Bo
Czyli nie tyle ogłoszenie, co informacje prasowe.
tak, dokładnie. Po pierwsze dlatego, że nie były to informacje podane do wiadomości mieszkańców na koszt samego inicjatora referendum. Po drugie, nie, tak naprawdę nie pochodziły od inicjatora, były to pewna forma artykułów prasowych, w których redaktorzy zawarli informacje o tym, że, że taki zamiar przeprowadzenia referendum będzie. I tak naprawdę jeszcze jeden, jeszcze jeden powód tutaj się zdarzył. Nie było w tych, tych artykułach ani, uzasad-, ani uzasadnienia tak naprawdę, dlaczego to referendum ma się odbyć. Nie było również zaproponowanych pytań referendalnych. Czyli ten artykuł trzynasty jak gdyby przez inicjatora referendum nie został wypełniony.
No był też drugi błąd związany z liczbą podpisów.
Tak naprawdę i ten błąd był decydujący i najbardziej poważny. Inicjator referendum złożył do delegatury Krajowego Biura Wyborczego, czyli do siedziby komisarza wyborczego, tysiąc sto osiemdziesiąt dwa podpisy, z tego aż sto trzydzieści siedem było nieprawidłowych. Oczywiście z różnych przyczyn. Do najczęstszych należały błędy w numerach PESEL, czyli albo za długie, albo za krótkie numery PESEL, bądź też PESEL-e osób, których baza PESEL nie wykryła. Drugim takim najbardziej popularnym powodem było niepełne bądź błąd w adresach mieszkańców gminy. I tutaj też do, najczę-, do najczęstszych należało podawanie samej ulicy z numerem domu, czyli bez miejscowości, albo podawanie samej miejscowości.
Niestety te dwa, te dwa główne powody spowodowały, iż komisarz wyborczy musiał podjąć postanowienie w sprawie odrzucenia wniosku.
A ile podpisów było niezbędnych w tym przypadku?
W niezbędnych bodajże było chyba tysiąc osiemdziesiąt dwa, z tego co dobrze pamiętam, ale
To jest dziesięć procent uprawnionych do głosowania mieszkańców.
tak, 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 to jest dziesięć procent uprawnionych do głosowania mieszkańców gminy na podstawie meldunku kwartalnego za czwarty kwartał dwa tysiące jedenastego roku, czyli za kwartał poprzedzający zgłoszenie inicjatywy referendalnej. Także no tak naprawdę komisarz wyborczy tutaj nie miał za dużego pola manewru, podpisów nie była, ilość podpisów nie była wystarczająca. Ponadto zostało, został naruszony ten artykuł trzynasty, w związku z tym stało jak się stało, komisarz podjął postanowienie.
Inicjatorzy zapowiadają odwołanie do sądu. Mają takie prawo?
Mają prawo, oczywiście wczoraj inicjator referendum odebrał postanowienie komisarza wyborczego i od tego dnia ma czternaście dni na zgłoszenie, na, na zgłoszenie swojego niezadowolenia do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Opolu. I tak naprawdę na tym etapie rola Krajowego Biura Wyborczego się skończyła. O tym, czy to referendum jednak będzie, czy nie będzie, zadecyduje sąd.
Organizatorzy już mówią o ewentualnie kolejnym referendum, może o troszkę innej treści. No i pytanie, czy gdyby chcieli zorganizować takie referendum, mogą skorzystać z tych podpisów, które już zebrali, czy muszą zbierać od nowa?
Nie, absolutnie z tych podpisów skorzystać nie mogą i nawet nie mają takiej możliwości, dlatego że podpisy są złożone u komisarza wyborczego, stanowią i będą stanowiły na pewno materiał dowodowy w sprawie, która będzie się toczyła według zapowiedzi inicjatora referendum przed Sądem Wojewódzkim, więc jeżeli inicjator referendum chciałby ponownie zgłosić taką inicjatywę, musiałby podpisy zbierać na nowo.
W takich lokalnych politycznych przepychankach groźba zorganizowania referendum dość często się pojawia. Tymczasem praktyka pokazuje, że to wcale nie jest takie łatwe do zorganizowania i też do wygrania. No, na Opolszczyźnie bodaj jeden raz tylko referendum było ważne.
A referendum odbywało się na Opolszczyźnie kilka razy. W ostatnich latach mieliśmy referendum w Grodkowie i referendum w Nysie. Obydwa, mimo to, że formalnie doszły do skutku i, i osoby czy mieszkańcy gminy mieli możliwość opowiedzenia się albo za bądź przeciw pytania, pytaniu referendalnemu, to mimo wszystko obydwa referenda ze względu na niską frekwencję nie zostały uznane za ważne.
Chociaż przy...
Także, także praktyka, przepraszam, praktyka wskazuje, że zorganizować referendum może nie jest taką skomplikowaną formą, dlatego że ustawa o referendum lokalnym dość, dość precyzyjnie nam mówi, co należy, jakie czynności podjąć, żeby to referendum doszło do skutku. Problem jest wciąż z niską frekwencją na Opolszczyźnie.
No właśnie, chociaż ta frekwencja została obniżona. Kiedyś, jeśli dobrze pamiętam, to było trzydzieści procent uprawnionych do głosowania, a teraz jakiś odsetek tych, którzy w ogóle poszli do wyborów. A frekwencję mamy niższą zwykle niż, niż nawet średnia tam europejska, więc ta liczba niby jest mniejsza.
Teraz jest, no, niestety Opolszczyzna słynie z, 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 niechlubnej, z niechlubnego niestety poziomu frekwencji. Zazwyczaj plasujemy się w ogonku frekwencyjnym polskim. Także Bodajże z tego, co pamiętam, w ustawie referendalnej jest zapisane, że żeby referendum uznać za ważne, do, w, w dniu przeprowadzenia referendum musiałoby wziąć udział trzy piąte osób, które wzięły udział w, w wyborze danego organu, który
Czyli na przykład trzy piąte z czterdziestu procent frekwencji.
na przykład.
I nawet takiej frekwencji zwykle nie udaje się zebrać.
Nie, niestety.
No to słaba aktywność tych organizatorów, ale też obywateli.
Myślę, że w ogóle, skoro, skoro wybory powszechne nie, nie cieszą się wielką popularnością i, i tak jak mówię, plasujemy się w, w ogonku frekwencyjnym w Polsce, to, to, to też w referendum bierze bardzo mała ilość osób.
Mamy teraz okres między wyborami, wolny od wyborów, ale zdaje się macie sporo roboty, choćby z wygaszaniem mandatów radnych. To zwyczajowo takie rzeczy dzieją się po kolejnych wyborach. Okazuje się, że wybrani radni popełniają błędy i no, nie przestrzegają takiego czy innego przepisu.
W tej chwili mamy cztery sprawy w Wojewódzkim Sądzie Administracyjnym. Są to sprawy, my to nazywamy tak zwanymi sprawami ławniczymi, czyli to są osoby, które zostały ławnikami, a jednocześnie były, były, były czy są w dalszym ciągu radnymi. Niestety tych dwóch funkcji łączyć nie można. W większości przypadków rady nie wygasiły mandatów takim osobom. Potrzeba tutaj była aparatu wojewody. Wojewoda wydał zarządzenie zastępcze. Od tego, od tego zarządzenia zastępczego osoby zainteresowane odwołały się do sądu i sprawy mamy w toku. Czekamy na rozstrzygnięcia. Jak będziemy mieć rozstrzygnięcia, to zobaczymy, w którą stronę nam się otworzy droga. W jedną albo w drugą. Albo będziemy mieć wybory uzupełniające, albo nie.
No właśnie, ale mamy taką specyficzną sytuację, kiedy to radni no, bronią swoich kolegów, niezależnie od tego, co mówią przepisy prawa.
No tak, jest tutaj nad wyraz wielka solidarność radnych w gminach, czy też w, w powiecie, bo mamy jedną sytuację w, powie, w powiecie nyskim, gdzie, tak jak mówię, potrzebny jest aparat wojewody i wydanie przez niego zarządzenia zastępczego, dlatego że gmina nie podejmuje uchwały, Rada Gminy nie podejmuje uchwały o wygaszeniu mandatu.
A i tak sprawa, jak widać, trafia do sądu ostatecznie.
Ostatecznie tak.
Panie dyrektor, ostatnia kwestia. Trwają prace nad nowymi okręgami wyborczymi. Następne wybory samorządowe będą prowadzone według nowej ordynacji w jednomandatowych okręgach wyborczych. W wielu gminach takich nie było, trzeba je od nowa wymyślić, nakreślić.
No, kodeks wyborczy pojawił się, zrobił się tak zwaną instytucją nową, wprowadzającą, wprowadzającą nowe kwestie jednomandatowych okręgów wyborczych w gminach. I przepisy wprowadzające określiły gminom piętnastomiesięczny termin na podjęcie uchwały w sprawie podziału gminy na, po nowemu na okręgi wyborcze.
Po konsultacjach z wami.
Oczywiście my tutaj jak gdyby wiedziemy prym w miejscach, w których możemy pomóc, pomagamy, doradzamy, tłumaczymy, dlatego że zdajemy sobie sprawę, że dla większości gmin są to, jest to instytucja zupełnie nowa. Muszą one zrobić kompletną rewolucję w gminach. Oczywiście to, to, to nastręcza dużych problemów, dużych wątpliwości, ale powoli się to wszystko klaruje, gminy do nas przyjeżdżają z projektami, te projekty naprawdę są całkiem, całkiem, całkiem niezłe.
Oczywiście jakieś uwagi zawsze się zdarzają, także myślę, że nie będzie problemu z podejmowaniem uchwał w gminach.
I te pierwsze uchwały kiedy? W najbliższym czasie już?
Pierwsze uchwały będą podejmowane już teraz w maju, następne w czerwcu, a kolejne po wakacjach.
I o tym na pewno też będziemy Państwa informować. Naszym gościem była dzisiaj Joanna Maksymowicz, wiceszef Opolskiej Delegatury Krajowego Biura Wyborczego. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.